Obraz przedstawia sytuację modelową. Modele są bryłami geometrycznymi oświetlonymi światłem z jednego kierunku. Model pokazuje zmianę oświetlenia wraz z ruchem światła. Model pokazuje zmianę oświetlenia wraz z ruchem światła i ruchem przedmiotów. Proszę zwrócić uwagę na zmieniający się cień. Zwróćmy uwagę, że jest możliwy układ, w którym bryły stracą swoje fizyczne wartości. Brak cienia lewego sześcianu, niewidoczność cienia u podstawy kuli, prześwietlenie ściany prawego sześcianu. Wprowadźmy do układu nowy element rzucający cień, linię. Cień, linia, ślizgając się po krawędzi przedmiotów, będzie opisywać ich kształt. Dwie linie. Układ linii w formie kratownicy w swoim ruchu dostarczy nam więcej informacji. Cień staje się układem odniesienia opisującym figury. Posłużmy się układem modeli o charakterze organicznym. W naturze nie występują regularne układy. Cień układu o charakterze organicznym tworzy aktywną grafikę rzutowaną na podłoże. Górny układ jest odpowiedzialny za rzutowanie grafiki. Dolny układ, symulujący poszycie, uniemożliwia jednoznaczność rzutu. Tworząc płaszczyznę dużej aktywności, eksponuje obecność obiektów o odmiennej strukturze. W działaniu wzroku wyróżnić możemy dwa powiązane ze sobą procesy: widzenia przestrzennego i widzenia centralnego. Ten pierwszy dostarcza nam informacji o ruchu spoza obszaru przestrzeni, na którym skupiamy uwagę. Charakter dolnego poszycia eksponuje nam odmienność charakteru brył oraz ruch. Zwracamy także uwagę na cień układający się na boku sześcianu, który tworzy linię, która odcina go od tła, zdradzając jego obecność.